O, dziękuję bardzo.
Dziękujemy. A możemy jeszcze prosić ten przełącznik do slajdów?
Na wprost.
No to witamy serdecznie. Cieszymy się, że jest Państwa tutaj tyle, pomimo późnej godziny. Małgorzata Kopecka z H S K Ledy i
Tomasz Andrzej Rutkiewicz z firmy T A R, która zajmuje się projektowaniem lamp i produkcją lamp.
my chcemy dzisiaj zabrać Was w podróż, którą ostatnio, przez ostatni rok przebyliśmy wspólnie. I jest to podróż, można powiedzieć, klasyczna podróż po designie produktu. I to jest historia o współpracy między designerem, projektantem, między projektantami, architektami, inwestorem i też ludźmi od techniki, firmą produkującą oświetlenie. Cała akcja tej historii zaczyna się we Wrocławiu. Moja firma H S K Ledy, pracowaliśmy tam nad oświetleniem, nad, nad dostarczeniem oświetlenia do części wspólnych, do bardzo pięknych, prestiżowych części restauracyjnych hotelu, który znajduje się w samym centrum Wrocławia, w kamienicach historycznych, oczywiście objętych opieką konserwatorską. To jest przy ulicy Kiełbaśniczej, więc jeżeli Państwo będziecie we Wrocławiu, koniecznie wybierzcie się tam. Hotel ten został, przebudowa została zaprojektowana przez znaną wszystkim pracownię Medusa Group, której chyba nie muszę przedstawiać. Tutaj parę takich podglądów, jeżeli ktoś nie kojarzy Meduzy. Natomiast firma H S K Ledy, w imieniu której ja tutaj przemawiam, jest krakowskim producentem i dystrybutorem oświetlenia. My mamy takie mocno techniczne skrzywienie, robimy bardzo dużo oświetlenia do przestrzeni pożyteczności publicznej, do komunikacji. Mamy nasze własne laboratorium fotometryczne. Staramy się zawsze podchodzić do tematów oświetleniowych w mocno techniczny sposób, licząc ilości światła, upewniając się, że natężenia będą w porządku, że wszystkie normy będą spełnione. No i właśnie realizujemy rozmaite tematy, ale też z wielką chęcią pochylamy się nad tematami, gdzie trzeba trochę pokombinować, nie tylko dać najprostsze liniówki, ale może trójkąty, albo na przykład przystosować się do jakichś istniejących sufitów, rozwiązać jakieś problemy w architekturze.
Robimy bardzo dużo rozmaitych tematów, między innymi też pracujemy dla marek samochodowych. Tutaj akurat jest krakowski salon Mercedesa, w którym musieliśmy zmierzyć się z bardzo cennym, nieusuwalnym sufitem, do którego musieliśmy się tam dopasować z oświetleniem, a jednocześnie uzyskać tysiące luksów, ale to są osobne historie. Wróćmy do Wrocławia. Wrocław, hotel zaprojektowany przez Meduzę z ogromną dbałością, z takim podejściem bardzo skrupulatnym na przykład do takich szczegółów jak temperatury barwowe oświetlenia, co my bardzo cenimy, bardzo lubimy, jak w projekcie architekt już wie, gdzie ma być ciepłe światło, a gdzie nie. To jest dla nas super. Cały temat zaprojektowany w takim stylu powiedzmy modern, z nawiązaniami do, do, do takich historycznych klasyków. I bardzo dużo tam rozwiązań było takich ponadczasowych, oczywistych, kule, linie proste, fajne rzeczy, które dają taki ciepły klimat. Natomiast w restauracji, która jest na parterze tego hotelu, pojawił się problem. Nazywamy go roboczo dramatem na wrocławskim suficie. I teraz nie wiem, kto z Państwa tutaj jest architektem i robi takie tematy, natomiast ten slajd na pewno powie Wam, o co chodzi. Generalnie w sali restauracyjnej, która już wyjściowo nie miała zbyt dużej wysokości, po zainstalowaniu, po, po, po uruchomieniu wszystkich niezbędnych w tym hotelu instalacji, po prostu zaczęło brakować miejsca w pionie. Oprawy, które były tam pierwotnie wymyślone, czyli takie duże kosze, które miały tak dyskretnie przesłaniać te instalacje, ale które były po prostu takie obszerne i ażurowe, nie było szans, żeby się tam zmieściły. No i musieliśmy, musieliśmy poważnie zrewidować ten element projektu. Też inwestorka, kiedy zobaczyła ten sufit w eleganckiej, wykończonej w planach oczywiście, w drewnie, ciepłej restauracji z masywną ilością tych instalacji, troszkę straciła rezon i powiedziała: dobra, na pewno nie robimy żarówek edisonowskich wiszących na kablach z jakimiś tam drutami. Musimy zrobić coś zupełnie innego. Musimy to przesłonić, musimy odwrócić od tego uwagę, ale musimy też mieć coś, czego nikt inny nie ma. Musimy też mieć coś, co będzie pasowało do tego ciepłego, kameralnego klimatu. No i zrobiliśmy oczywiście duży research na rynku, przeszliśmy liczne opcje i wyszło nam na to, że nie ma czegoś takiego, co będzie jednocześnie spełniało te wszystkie funkcje. No i tutaj zaczyna się nasza przygoda z Tomkiem. Tomasz przybył nam na ratunek w tym temacie.
Nasza firma T A R ma oparcie, ja jestem projektantem wzornictwa przemysłowego, designerem i mam długą, długą historię wielkich projektów dla przemysłu, pociągi, tramwaje, sprzęt elektroniczny, ale od samego początku mojego działania moją pasją było, były lampy. I jesteśmy producentem oświetlenia. Zapraszamy Państwa do naszego stoiska D trzy osiemdziesiąt. Tam pokazujemy to, co mamy w swoim portfolio. Natomiast tutaj zmierzyliśmy się rzeczywiście z taką sytuacją, gdzie musieliśmy bardzo szybko coś wymyślić, zaprojektować i ponieważ przyjaźnimy się od, od dawna z firmą K S K, więc podjęliśmy ten temat i zaczęliśmy pracę. To jest lampa, którą mamy w swoim portfolio. To jest lampa, którą ja zaprojektowałem w latach osiemdziesiątych. Została nazwana ikoną polskiego designu. Wciąż ją produkujemy. To znaczy kiedyś była produkowana przez prywatnego producenta. Kilka lat temu wznowiliśmy produkcję i te lampy znów, znowu, mimo tego, że jest naprawdę trudno na rynku, produkowane, podobają się. To są lampy z, naturalne szkło prawdziwe, stal albo miedź polerowana, albo mosiądz. Część, część szklana jest zrobiona w Krośnie tradycyjną metodą. A to jest Zeppelin, lampa zrobiona ze sklejki. Współpracujemy ze, tutaj z, ze świetnym producentem polskiej sklejki i nasze lampy są, to jest muzeum w Gdyni, tam, tam wiszą. W każdym razie bardzo szybko przystąpiliśmy do stworzenia koncepcji i przedstawiliśmy materiały te, te, po, po, pokazujące wizualizację naszej, naszej przyszłej lampy w firmie Meduza. Lampa jest specjalną techniką, to znaczy ma, używamy podświetlenia światłowodu, materiału światłowodowego, krawędziowego podświetlenia. Daje to równomiernie rozprowadzone światło na, po całej powierzchni, odpowiednio traktowana, traktowane światło, które jest rozproszone w płycie światłowodowej w pleksji, potem jest przepuszczane przez płytę dyfuzora i w sumie nie, nie światło które by było kierowane by, by bezpośrednio z L E D, z L E D-ów pionowo, tylko po krawędzi rozprowadzone w, w, w płycie i efekt jest taki, że na, na dolnej powierzchni tej lampy, tej lampy, którą bardzo szybko tutaj e, przygotowaliśmy i pokazaliśmy w, już wkrótce w Meduzie, duża powierzchnia tej lampy świeci się równomiernym światłem, a kolor L E D daje odpowiednie ciepłe tutaj światło. No i rzeczywiście możemy zmieścić się w bardzo niskim, w, w bardzo niskiej przestrzeni. Przygotowaliśmy prototypy świecące, świecące modele. Pokazaliśmy to w Bytomiu. Omówiliśmy projekt razem z, z, z kolegami z Meduzy, Przemo Łukasik, Dorota Pala. Dobraliśmy odpowiednie kolory tych lamp i przystąpiliśmy do realizacji. My, T A R, byliśmy, zostaliśmy producentem tej nowej lampy. Przygotowaliśmy prawdziwe prototypy, które miały być dostarczone do tego hotelu.
Przepraszam, to jeszcze włączę. To jest zdjęcie dosłownie z tej restauracji, ale oczywiście jeszcze przed przemalowaniem tych instalacji, bo one tam potem zostały przemalowane na zieleń, która jest dominującym kolorem w całym hotelu. Natomiast widzicie Państwo, jest ich tu dużo.
Widzicie Państwo ten dramat, który tam się odbywał na suficie i ten dramat, oczywiście tu jeszcze nie jest zasłonięty ten sufit, ale lampy są już gotowe, zostały zatwierdzone i już wkrótce, w bardzo krótkim terminie, cała załoga nasza pracowała w ostatnim, w ostatnich dwóch tygodniach, dosłownie prawie dzień i noc. Przygotowaliśmy sto siedemdziesiąt lamp, które zostały powieszone w restauracji. Te lampy były sterowane ogólnym systemem sterowania, które zapewniło H S K, odpowiednio zapalone pełnym światłem, umożliwiają znalezienie igły, a ściemnione dają bardzo miłą, taką intymną atmosferę tej, tej kawiarni, tej, tej restauracji i barów. Zrealizowany produkt
Ja jeszcze tylko powiem parę słów odnośnie tego sterowania, o którym Tomek już tutaj zaanonsował. Chodzi o to, że w pierwotnym projekcie założenie było takie, że tam będą żarówki edisonowskie, które są tradycyjnym, fajnym źródłem światła, które fajne, którego estetyka odpowiada klimatowi restauracji i jest tego teraz bardzo dużo i to się sprawdza. Natomiast system sterowania Dali, który znajdował się, który w całym budynku był zaplanowany i już praktycznie rzecz biorąc niemalże uruchomiony, miał być skomunikowany z tymi edisonowskimi żarówkami przez jakiegoś tam rodzaju przekładniki i tam miał być w tym konkretnym fragmencie hotelu wdrożony system sterowania triakowy z przypięciem do tego Dali, co stanowiło też dla nas dosyć spore wyzwanie, żeby przejść właśnie z tych tradycyjnych żarówek, nie dotykając w ogóle instalacji, bo instalacja już była gotowa, na nasze LEDowe źródła światła. No ale oczywiście jakby design Tomka i know-how naszej firmy w połączeniu pozwoliły na to, że w tych oprawach też udało się uzyskać tą pełną funkcjonalność właśnie rozjaśniania i ściemniania w ramach tego istniejącego systemu Dali.